Siema, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj powiemy sobie o meczu Barcelony z Paris Saint-Germain w Lidze Mistrzów, druga kolejka. Niestety, no tym razem jest to mecz przegrany, bodajże pierwsza przegrana w tym sezonie. Niestety, ale o przyczynach tego dogłębniej postaram się powiedzieć w trochę końcowej fazie filmu. A na tą chwilę na pewno zachęcałbym Was do komentowania, subskrypcji i tak dalej. Wiecie, to wszystko co zawsze i co ostatnio mocno podkreślam, ponieważ zasięgi trochę spadły, a fajnie by było, żeby ten kanał się rozwijał, żeby można było tutaj fajne rozmowy w komentarzach prowadzić. Dobrze, zacznijmy od składu. Tutaj raczej żadnych zaskoczeń wydaje mi się nie było, czyli tak, Wojtek Szczęsny pod nieobecność Joana Garcia, Koundé, Garcia, Cubarsi, Martin, De Jong, Pedri, Yamal, Olmo, Rashford oraz Ferran. Jedyne, co można powiedzieć o pierwszym składzie takiego, co mogło być ewentualnie nie do końca pewne, no to obecność Yamala od pierwszej minuty, ale wychodzi na to, że ta jego kontuzja, no lub nie wiem, to takie przeciążenie może pleców bardziej, no tak czy inaczej, to co miał, ta niby kontuzja już minęła ewidentnie, bo skoro zagrał w tym meczu 90 minut, no to wychodzi na to, że musiał być już naprawdę totalnie zdrowy i po prostu gotowy do gry, tak? Jeśli chodzi o cały przebieg meczu, no to tak, pierwsze 15 minut, powiem Wam szczerze, no po raz kolejny oglądałem streama, a nie w telewizji, więc stream się przerywał oczywiście i tak dalej, i tak dalej. Więc te pierwsze 15 minut miałem takie przemiksowane, trochę niby widziałem, trochę nie, wiecie, przerywało, więc nie jestem w stanie powiedzieć nic takiego sensownego, ale jeśli chodzi o dalszą część meczu, aż do końca pierwszej połowy, no to przede wszystkim widziałem znaczącą przewagę w konstruowaniu akcji po stronie Barcelony. Barcelona więcej próbowała, więcej była przy piłce i po prostu, no jakby oni starali się kreować grę, tak? A Paris Saint-Germain no spokojnie podchodziło do w zasadzie wszystkiego i się bronili przede wszystkim. I tak, pierwsza akcja, w której Barcelona sobie wyszła na prowadzenie, udało się strzelić gola. Gol Ferrana po podaniu Rashforda, w sumie fajna akcja nawet, bo piłka była tam przerzucona na lewo do Rashforda, on tak z pierwszej, znaczy no może nie z pierwszej piłki, ale po prostu prawą nogą, będąc jako ten, wiecie, lewy skrzydłowy, tak zagrał wzdłuż pola karnego, tak piłka trochę też dojeżdżała bardziej w stronę bramkarza niż w stronę napastnika, no i Ferran tam wleciał po prostu na pełnej, dołożył nogę, zmienił trajektorię lotu piłki i był gol na 1-0. Fajna akcja, fajnie, że Ferran po raz kolejny strzela gola. Super, że mamy kolejną asystę Rashforda, no to też w ogóle jest godne no, wyróżnienia, no bo kurczę, oni obaj no, notują cały czas, wiecie, liczby, tak? Tak jak możemy, powiedzmy, Ferrana zestawić w rywalizacji z Lewandowskim i ich rozliczać ze swoich rzeczy, no to tutaj Rashforda z kim w tym momencie można zestawić? No można niby by było go zestawiać z Rafinią czy Yamalem, ale wydaje mi się, że to trochę, no nie wiem, nie do końca istotne. Bardziej istotne jest to, że Rashford, który potencjalnie raczej w planach oczywiście miał być zmiennikiem dla Rafini czy też dla Yamala, wiecie, takim pierwszym wchodzącym z ławki, który ma uaktywnić grę, dać odpocząć któremuś z tych dwóch podstawowych skrzydłowych, no to po prostu ten chłop pokazuje, że on walczy totalnie o pierwszy skład i w momencie, gdy wróci Rafinha, a załóżmy Yamal będzie sobie teraz grał cały czas i będzie notował dobre liczby cały czas, znaczy może inaczej, będzie notował dobre występy, plus do tego będzie dawał liczby, no to szczerze nie widzę jakiegoś bardzo głębokiego powodu do tego, żeby Rafinha po powrocie do zdrowia od razu wskakiwał w pierwszy skład. Tak wiecie, automatycznie, ze względu na nazwisko i status. No nie. Raczej bym tego nie widział. Rashford dotychczas dobrze gra i naprawdę, naprawdę fajnie się pokazuje, więc oby tak dalej. Niestety otrzeźwienie w tym meczu przyszło bardzo szybko, bo również w pierwszej połowie na 1-1 strzelił gola Mayulu, tam chyba po podaniu Nuno Mendesa, o ile dobrze kojarzę. No i tutaj jest jedna rzecz, którą chciałbym niestety, ale zaznaczyć przy Cubarsim i tu się przy nim trochę rozwiniemy bardziej. Jeśli chodzi o tą akcję, nie jestem, kurczę, do końca pewny, bo wiecie, to była dość dynamiczna wymiana podań ze strony Paris Saint-Germain i ten Cubarsi chyba po prostu no, chciał zareagować, nie wiem, może mu trochę, wiecie, centymetrów na nogach zabrakło, może trochę tego wyczucia, mógł się, powiedzmy, no nie wiem, nie kłaść czy coś, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć, czy on mógł tu lepiej się zachować. Na pierwszy rzut oka wygląda to jak po prostu taka koślawa interwencja, która pozwoliła dotrzeć temu podaniu do właśnie Mayulu, który oddał strzał i pokonał Szczęsnego w sumie w sytuacji trochę 1 na 1. A z drugiej strony mam taką, wiecie, wyrozumiałość do Cubarsiego, że w sumie ta dynamika i wszystko to, co się tam działo, sprawiło, że może on faktycznie nie mógł nawet lepiej zainterweniować, po prostu próbował zrobić cokolwiek. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. W sumie, jeśli ktoś tutaj jest w tym momencie, napiszcie w komentarzu, jak z waszej perspektywy to wyglądało, bo no wydaje mi się, że raczej była to sytuacja, w której po prostu Cubarsi starał się zrobić co mógł, ale nie do końca był w stanie. Możliwe, że właśnie ze względu na swoje warunki fizyczne. I teraz dalej rozwijmy wątek Cubarsiego.
Od paru meczów mam takie wrażenie, że Cubarsí grający na tej półlewej obronie, gdzie no niestety musi grać z przymusu, no nie czuje się do końca dobrze. I okej, no o tym myślę, że wie prawie każdy. Na pewno każdy, kto dogłębnie ogląda Barcelonę i widzi, gdzie ten Cubarsí się lepiej czuje, no to widać to po poprzednim sezonie i tak dalej, i tak dalej. No ale wiecie, no nie ma za bardzo możliwości ustawiać go po tej prawej stronie, no bo tam jest Eric Garcia, który jest wręcz uwielbiany przez Flicka i no jest to zawodnik, który absolutnie nie daje nawet kawałka argumentu na to, żeby go położyć na ławce, posadzić na ławce, co nie? Dalej mamy Araujo, no, który jest przyspawany do tej prawej strony, bo chłop no na lewej, chyba <laughs> nigdy go w życiu nie widziałem na lewej, od kiedy oglądam Barcelonę i jego występy, no to wydaje mi się, że Araujo cały czas zawsze prawa strona, jak on tam miał grać, wiecie, w duecie z Piqué, no to Piqué też zawsze był tym prawym stoperem, a tutaj nagle się przerzucał na lewo, gdy grał z Araujo, więc Araujo ewidentnie ma postawione, on ma być po tej prawej stronie i więcej nie umiem i tyle. <laughs> Więc no, jeśli mamy dwóch takich graczy na półprawym obrońcy, no to automatycznie no Cubarsí, który jest no raczej no drugi powiedzmy w kolejce do ustawiania środka obrony, no musi grać na tym półlewym, no ale niestety mu to nie wychodzi i powiem szczerze, może lepszym rozwiązaniem, to jest w ogóle taka no moja myśl w tym momencie, może lepszym rozwiązaniem byłoby po prostu zdjęcie Cubarsiego na ławkę na najbliższe mecze, nie wiem, na najbliższy jeden mecz, maksymalnie dwa, czyli tutaj Sevilla i później chyba po przerwie na reprezentację będzie, no nie pamiętam kto, ale ktoś podobnego poziomu co Sevilla. Może lepiej by było go właśnie zdjąć na tą ławkę, dać szansę Christensenowi się pokazać od początku, bo on na półlewym obrońcy się czuje zdecydowanie lepiej, plus jeszcze do tego daje warunki fizyczne duże, no bo no jednak jest gość o wiele wyższy, no mocniej zbudowany niż Cubarsí. I niech ten chłopak sobie na spokojnie uporządkuje wszystko w głowie, niech się dotrenuje na treningach właśnie tej półlewej obrony, może się przystosuje do tej pozycji. No wielu było już obrońców, którzy byli prawonożni, a grali na półlewym obrońcy i tam się czuli po prostu lepiej, no nie wiem, Van Dijk na przykład. Wielu, wielu jest takich klasowych obrońców środkowych, którzy na półlewej obronie, będąc prawonożni, grali o wiele lepiej niż na prawej, tak? Więc może z Cubarsim będzie to samo, tylko on potrzebuje czasu. No przypomnijmy, on ma 18 lat, więc no to mi tak przyszło do głowy i to chciałem wam przekazać. No myślę, że to by była lepsza opcja, szczególnie że Christensen no dotychczas nie dał raczej żadnych argumentów za tym, żeby trzymać go koniecznie na ławce.
A wiecie, Garcia z Christensenem dają w ogóle mega fajne połączenie, bo Christensen jest mocno zbudowany, Garcia słabiej, więc tu się w pewien sposób uzupełniają. No ale obaj świetnie rozgrywają piłkę, czyli to, co w taktyce Hansiego Flicka jest mega ważne. No i do tego Christensen aktualnie ma formę, tak? Złapał formę, już nie łapie kontuzji, tak jak w poprzednim sezonie, więc wydaje mi się, że to zestawienie Christensen oraz Garcia byłoby w tym momencie najlepsze i powinien Flick raczej się na tym skupić, a Cubarsiego powoli, ale skutecznie budować na treningach i żeby on dostawał, wiecie, swoje szanse po trochu w kolejnym meczu, w kolejnym, tutaj parę minut, tutaj parę minut, tutaj na przykład, nie wiem, 60, 70, w jakimś innym 90, w ramach odpoczynku dla podstawowej jedenastki i tak dalej, co nie? No nie wiem, dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, myślę, że się tutaj <laughs> rozwinąłem aż za mocno. Tak czy inaczej, wracając do samego meczu, na drugą połowę wyszło Paris Saint-Germain no trochę odmienione, to znaczy końcówka pierwszej połowy już w ogóle było widać to, że Paris Saint-Germain przejmuje inicjatywę, a w drugiej połowie, no to już w ogóle oni całkowicie przejęli kontrolę nad grą. Tam Barcelona nie za wiele próbowała robić akcji, a nawet jeśli próbowali, no to nie wychodziło im to za dobrze, więc ewidentnie no Paris Saint-Germain przejęło tą pałeczkę i zaczęli oni kontrolować cały mecz. No i niestety przez praktycznie większość drugiej połowy to oni kreowali swoje akcje, to oni próbowali coś zrobić. Jeśli Barcelona była przy piłce, no to wiecie, te akcje nie wyglądały zbyt ciekawie, no w zasadzie jakiegoś takiego bardzo poważnego zagrożenia w drugiej połowie to nie było, a nawet jeśli było, no to nie było nic takiego, wiecie, niebezpiecznego, tak? Więc no tutaj niestety, ale Barcelona odstąpiła tego prowadzenia po prostu meczu w drugiej połowie. Powiedzmy sobie teraz krótko o zmianach. Flick odważył się na zmiany dość późno, bo w 72 minucie dopiero. No i w zasadzie to się trochę nie dziwię, no bo wiecie, no dużo kontuzji w drużynie Barcelony niestety jest teraz. I tutaj no trzeba było trochę jednak przeczekać, no bo wiadomo, mega ważny mecz i mega trudny przeciwko ciężkiej drużynie, przeciwko ciężkiemu trenerowi, no bo jednak Luis Enrique no jest geniuszem taktycznym, więc no tutaj trzeba było poczekać. No i Flick postanowił, że zrobi zmiany takie. Balde po raz pierwszy od kontuzji wrócił, wszedł za Gerarda Martina, no zmiana typowo podyktowana, no myślę, że zmęczeniem Martina. Dalej Casado za Olmo, no i ta zmiana mnie w sumie zdziwiła, bo bardziej bym się spodziewał, że Casado sobie wejdzie za De Jonga, no bo De Jong miał żółtą kartkę w tym momencie, ale z drugiej strony taktycznie rozumiałem tą decyzję, no bo wiecie, w tym momencie Casado, De Jong oraz Pedri zagęścili trochę pole, bo wiecie, Pedri nie wybiegał jakoś tam po tej zmianie do przodu, tylko się trzymał jednak głębiej. Do tego Casado, no i De Jong, czyli zagęszczamy środek pola i zabezpieczamy go, tak? No i Lewandowski za Rashforda, no to tutaj też się spodziewałem takiej zmiany, czyli powiedzmy próbujemy liczyć na to, że jakiś kontratak się uda i w tym momencie z racji tego, że mamy i Ferrana, i Lewandowskiego powiedzmy jako tych dwóch napastników na boisku, no to że może akurat w danej akcji będzie o tą jedną głowę, o tą jedną nogę więcej w polu karnym, żeby zakończyć akcję golem. No nie wyszło, bo Barcelona niestety nie przejęła inicjatywy, ale sam w sobie zamysł był, uważam, całkiem dobry. Potem w 79 minucie, no i tutaj ta zmiana mnie dość mocno zdziwiła, wszedł Bernal za Pedriego. I o ile rozumiem, że Pedriego trzeba było już zdjąć, bo gościu dosłownie wypluwał płuca, no to wchodzi Bernal, który jest absolutnie nieograny, który zagrał przez ostatnie, no mniej więcej półtora roku, no nie wiem, z 90 minut łącznie, <laughs> więc no kurczę, na taki mecz wpuszczanie Bernala na 11 minut uważam, że trochę głupota, to znaczy też rozumiem taktykę, tak? Chcę zagęścić środek pola, Bernal jest wysoki, czyli jeśli oni będą próbować robić jakieś wrzutki w pole karne, czy też tam, wiecie, w środek pola, no to Bernal powinien dać sobie z tym radę. No ale Bernal wszedł i nie pokazał absolutnie nic i wydaje mi się, że w tym momencie nawet trochę lepszym rozwiązaniem, no to jest oczywiście moja decyzja, ale może trochę lepszym rozwiązaniem byłoby wpuszczenie Dro na przykład. Dro, który by, wiecie, uzupełnił tutaj tą strefę ofensywnego pomocnika, no i Dro z zadaniami typowo pressingowymi, ale w momencie, gdy próbujemy rozpocząć jakąś akcję do przodu, no to chłopak jest bardzo dynamiczny, no ma duży instynkt do rozprowadzania akcji, no i on mógłby coś dać do przodu, żeby spróbować w razie czego wyjść na wynik 2-1, ale no okej, dobra, no tutaj nie komentuję jakoś totalnie negatywnie, wydaje mi się, że inne rozwiązanie byłoby lepsze, ale Flick podjął swoją decyzję. I ostatnia zmiana, 86. minuta, Christensen za Garcię. No tutaj zmiana podyktowana typowo już też zmęczeniem. Garcia było widać, że już tam nie do końca domaga, jakieś skurcze się pojawiły, mam nadzieję, że nic poważniejszego niż skurcze, ale no zszedł o własnych siłach z boiska, więc wydaje mi się, że nie. No i co, no wszedł Christensen i w sumie no to tyle z jego wyjścia było, bo w sumie no nic więcej o jego zmianie nie można powiedzieć, ale no niestety chwilę po jego wejściu gol na 2-1 dla Paris Saint-Germain. Gdy Barcelona próbowała jakąś swoją akcję wyciągnąć do przodu, no to niestety Paris Saint-Germain wyszło z kontrą, lewa strona była totalnie otwarta, no nie wiem, czy tutaj do końca jest to wina Balde, wydaje mi się, że możliwe, że tak, bo wiecie, przez cały mecz Martin tą lewą obronę blokował, to jest typowy defensywny boczny obrońca, który bardzo pilnuje całego ustawienia, co nie? A Balde mocno wybiega do przodu, no i w tym momencie, jeśli wpuszczamy Balde, no to musimy się liczyć z tym, że z tyłu może kogoś tam zabraknąć, tak? No i jeśli taktyka Flicka była taka, że wpuszczamy Balde zamiast Martina, żeby wzmocnić akcje ofensywne, no to spoko. Ale jeśli to była zmiana tylko i wyłącznie na zasadzie zmęczenia, no to czemu ten Balde na przykład nie dostał zadań, słuchaj, to jest piekielnie ważny mecz, nie możemy zawalić w defensywie, wynik 1-1 też będzie satysfakcjonujący, nie idź do przodu, tylko pilnuj linii defensywnej z chłopakami i tyle. No, dla mnie to by było logiczne, ale no nie wiem, czy tutaj była po prostu ta, wiecie, lekka głowa Balde, no to, że on jest młody i on jest przebojowy i on zawsze będzie leciał do przodu, czy coś, no ale no niestety tak wyszło jak wyszło, po prostu po tej stronie Hakimi miał mnóstwo miejsca, podał piłkę idealnie, no i tam piłkę przyjął sobie Ramos, dołożył nogę. No i niestety, ale wynik 2-1 w 90 minucie, potem ostatnie 3 minuty czasu doliczonego, no to już Paris Saint-Germain zagrało po prostu no totalnie doświadczeniem, tak, rozgrywali sobie piłkę od jednej do drugiej strony, podawali tak, żeby Barcelona nie mogła się do niej dostać i tym samym zdusili ten mecz już w końcówce, no tak do końca, tak. No cóż, jest rozczarowanie, jest pewna no czara goryczy, no ale cóż, no co można powiedzieć, no po prostu Paris Saint-Germain zagrało lepiej, jako całość, jako cały mecz zagrali lepiej, bardziej dojrzale, a już przede wszystkim byli o wiele bardziej dojrzalsi w tym, że wykorzystali błąd tutaj w ustawieniu Barcelony w ostatniej minucie, no i domknęli po prostu ten mecz, tak? Oni zdobywają 3 punkty, no my niestety 0 na własnym boisku. I jeszcze chciałbym porównać jeden aspekt, czyli to, ile było kontuzji i jak one były ważne dla danej drużyny. No to tak, u nas nie mamy Rafinhi, no ale w tym momencie okej, ja wiem, że Rafinha to jest w zasadzie gwarancja liczb, ale Rashford oraz Yamal, no jakby to jest Rashford w formie, o może inaczej, Rashford w formie i Yamal po prostu to jest równowartość tego, jakbyśmy na przykład któregokolwiek z nich wymienili na Rafinhę. Mam takie wrażenie osobiste, mogę się mylić, ale tak dla mnie to wygląda. Więc ten Rafinha nie jest jakąś tragiczną stratą. Fermina brak, ale wiecie, Fermin raz ma dobry mecz, a raz ma mecz beznadziejny, więc tutaj to jest takie, wiecie, no też mieszane, tak? Więc on mógłby być niby od początku, mógłby sobie wyjść z ławki, ale mógłby wyjść z ławki i nic nie pokazać, mógłby być od początku i nic nie pokazać. Ciężko stwierdzić, więc ten Fermin też nie jest jakąś taką tragiczną stratą. No i jest jeszcze Joan Garcia, który no okej, wydaje mi się, że w sytuacji, w której tam oddawał strzał, albo Garcia, albo Mayulu, nie pamiętam, który dokładnie z nich, to wydaje mi się, że Joan Garcia z tym swoim kocim refleksem, on mógłby taką piłkę wyjąć i to chyba był strzał Mayulu, ale no tutaj nie można mieć absolutnie też żadnej pretensji do Szczęsnego, zrobił co mógł, sytuacje były obie patowe, żeby po prostu reagować jako bramkarz, tak? Więc tutaj mieliśmy takie trzy istotne kontuzje, no bo nie liczę Gaviego, bo on jest zmiennikiem tak czy inaczej i tak dalej, i tak dalej, co nie? Ale za to kogo nie było w Paris Saint-Germain? No i tutaj możemy sobie powiedzieć, całego ataku nie było w Paris Saint-Germain, bo co jak co, ale Mayulu, ten Mbaye czy Barcola to są wszystko rezerwowi. Okej, no Barcola jest takim rezerwowym, który, wiecie, próbuje się wbijać w pierwszy skład, tak jak u nas potencjalnie miałby być Rashford, ale tak czy inaczej, no nie ma Kvaratskhelii, nie ma Dembele, nie ma Doué, więc nie ma całego tego, wiecie, trio ofensywnego, które poprzedni sezon im rozgromiło, które po prostu rypało bramek jak na zawołanie. I tak czy inaczej nam strzela taki Mayulu, Barcola też trochę problemów stworzył, ten Mbaye też miał swoje momenty, a to są wszystko rezerwowi. No ja sobie nie wyobrażam, żeby linia ataku Barcelony zagrała tak dobrze w meczu przeciwko takiej klasy przeciwnikowi, o może tak to wymienię, nie będę tutaj rzucał konkretnych drużyn, ale takiej klasy przeciwnik i w tym momencie my wychodzimy Roni Bardghji, powiedzmy, że właśnie Rashford, no i dobra, no tutaj może Lewandowski jest taki, że okej, no on by mógł, ale porównajmy to sobie trochę z poprzednim sezonem i weźmy tutaj sobie Pau Wiktora, co nie? No bo nie wiem, no ten Mbaye i Mayulu, no dotychczas nie zrobili nic sensownego, więc porównajmy ich bardziej do Pau Wiktora. No to czy zestawienie Roni, Pau Wiktor oraz Rashford dałoby radę zrobić to, co w tym momencie zrobił właśnie ten Barcola, Mbaye i Mayulu? No nie wydaje mi się. Więc tutaj no jest, wiecie, ten taki przeskok, że u nich weszli ci rezerwowi i oni weszli bez żadnych kompleksów, spróbowali coś zrobić i tak na dobrą sprawę zrobili. A u nas wydaje mi się, że no nie byłoby aż tak to dobrze, no nie wyglądałoby to aż tak dobrze, co nie? No ale dobra, mniejsza z tym, tak czy inaczej, no Paris Saint-Germain wygrało i no trzeba im oddać, że naprawdę no dali radę i szczerze mam ogromną nadzieję, że z tą drużyną spotkamy się jeszcze na etapie Ligi Mistrzów, ale gdzieś dalej, może w półfinale, a może i nawet i potencjalnie w finale, w takich najfajniejszych po prostu, wiecie, zestawieniach, ale tak, żeby Barcelona nie miała żadnych istotnych kontuzji, tak, żeby Paris Saint-Germain nie miało żadnych istotnych kontuzji i żeby obie te drużyny były w swojej szczytowej formie. To jest moje marzenie z poprzedniego sezonu, żeby zobaczyć te dwie drużyny rywalizujące w jakimś meczu, bo no, obie wtedy miały, wiecie, no, życiową formę wręcz i to by było w tamtym sezonie niesamowite i mam nadzieję, że w tym sezonie jeszcze do tego dojdzie, tylko wiecie, na jakimś dalekim etapie po prostu Ligi Mistrzów. Tak czy inaczej, dajcie znać, Co sądzicie o tym filmie. Trzymajcie się i do zobaczenia po meczu z Sevillą.